Kukuk, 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 kukuk. <laughs> Ja, ja, <laughs> możymy se pokukać sami, jako iż kukułki wyfurgły już dŏwno do ciepłych krajōw. Tak naprŏwda to do Afryki, na Sahara. Nōm to jednak nic niy wadzi, coby wejrzeć do naszego kalyndŏrza. Kery to już rŏz? Doczkejcie, doczkejcie. No ja, dziewiōnty, a skoro dziewiōnty, to znaczy, iż mōmy już wrzesiyń. I spoziyrōmy do tego naszego wrześniowego kalyndŏrza na wrześniowy knips. I napoczynōmy za przeproszyniym, za przeproszyniym ôd zadku. I cōż tu tyż widzymy? A dyć widzymy to, co kożdy z wŏs widzi. A widzi baby, kere pod lasym kopiōm kartofle abo zimnioki, na kere poznanioki gŏdajōm pyry, a gōrole grule. Na ôbrŏzku widać, iż baby, choć fest klachajōm, sōm tyż dość fest ôbrotne. No ja, a dyć wejrzyjcie na te koszyki, aże przebiyrajōm. A i te motyki, wybŏczcie, jake motyki, co jŏ fulōm. Te kopoczyki, czy tyż haki, aże gorejōm ôd tego kopaniŏ. A ku tymu widać, że sōm przi tyj ciynżkij robocie take rozradowane, take, no wiycie, a szkoda gŏdać. A kej szkoda gŏdać, to wejrzymy terŏzki na prawŏ strōna. A na nij zaś jakŏś frela trzimie na powróśle wypożyczōnõ ôd jakigoś pampōnia krowa. Tako se dejmy na to Baśka. Nawet niy wiym, czy tak sie mianuje. Mono to je jako inkszŏ, Dorka, abo modnŏ dzisiej Żaneta. Ale szpil. Żanetko, opuszczej poletko, idymy do ôbory, bo czas bōłby cie wydoić. Terŏz bych musioł ôpisać ta Żanetka, czy tyż Mućka. Mućka, suchejcie, jak to Mućka? Kożdy chyba widzioł krowa. Ze przodku mŏ take wielgie rogi, kerymi na pewno poradzi buść, jak ftoś jej podpadnie. Bez pojstrzodek niyj, czy tyż za przeproszyniym pyska czy mordy, mŏ taki biŏły łōn. Tak dokładnie tego niy widać, ale zdŏ mi sie, że wiynkszŏ poła tyj Żanety je biŏłŏ. Na brzuchu zaś mŏ taki czŏrny flek, kery przipōminŏ Mie przipōminŏ mapa Polski, ale wtedy, kej Polskŏ była ôd morza do morza. Ze dalsza wydŏwŏ sie jakoś lichŏ i chudŏ. I choć widać jej żebra i kościste bioderka, to te cycki mŏ dość wielgie. Doj jōm wejrzicie, jakoś starka. Abo ino pozuje do tego knipsu. Kejby se siadła na tyn zydel, to na pewno nadojyłaby cołki tyn cingowany kibel. Krowa kōńczy sie tak jak kożdŏ krowa, wōł czy tyż byk. No czym? Czym? A dyć ôgōnym, kerego co prŏwda na tym knipsie niy widać, ale na pewno go mŏ. Jak ji potrza, to zwyrtŏ niōm, niy, tym ôgōnym choćby kurblōm, coby przegōnić te roztōmajte furgajōnce pierzyństwo. Niy wiadōmo jednak, wiela ta krowa richtig dŏwŏ mlyka. No bo niy słychać, czy ryczy, abo jak ryczy. Może fest. Czy tyż tak choćby cielik. Me. Niy, to była bardzij cyga. Wrōcōmy jednak do tego naszego knipsu. Po lewyj strōnie, niy, ôd tyj chudyj krasule siedzōm se na trŏwie trzi babeczki. Wysztiglowane choćby niy do roboty. Coś tam wcinajōm, widać na ôbrŏzku, że lubiōm. I sie chichrajōm, a to chichrajōm. Coby sie ino niy udłowiły ôd tego chichraniŏ. <laughs> Ciekŏw żech je, ô czym tak paniczki ôsprŏwiajōm. Dŏwōm gowa, że ô chopach, a może ô mie, bo ô czym inszym by klachały. Dyć jŏ je wszyske dobrze znōm. To sōm gryfne, wyzgierne, istny miōd, derek cud. Ja, ja. Takie babeczki, jak powiadajōm, i do tańca, i do różańca, dziołszki z koła gospodyń wiejskich we Dębińsku. Na pewno wymyślajōm jakiś skecz na turniej kół gospodyń wiejskich Gwara Ślōnskŏ na wesoło. <laughs> Ała, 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 ała. Jeżynia. No i przestało mi być wesoło. Ała, chycił mie tyn heksynszus. Ach, jednak dopadła i pizła mie ta heksa. Mono bez to, iż ôstawiłech jōm blank na kōniec, a ôna chciała, coby ôd nij napoczōńć. A ja, to ta heksa ze piyrszego planu wrześniowego knipsu. <laughs> Strasznŏ po czŏrnu, choćby we żałobie ôbleczōnŏ czarownica.
<laughs> Przyleciała nie wiadomo skąd, niy na szmrodlawej beczce po kiszonych <laughs> ôgōrkach abo po kapuście, niy dej Pōnbōczku, po śledziach, ale dobrze, że tradycyjnie na mietle. A jak tradycyjŏ, to tradycyjŏ. I niych ta naszŏ ślōnskŏ heksa dalij przilatuje na takim brzezinowym wyszkrobku. Niych furgŏ, niych bocian, no niy bele ino niy mie. Jak na nie sie pozrã, już niy poradzã tego strzimać. Lezã do biołego. Zdrowie nojważniyjsze przeca. Trzimcie sie, a niy dejcie sie. Nim jednak ôbejrzymy dobrze tyn knips, to przipōmnymy se, fto to je ta Meluzyna.